Dzisiejszego trio Cash Cupa wygrywa, uwaga, uwaga, Decyptos, Clement i Floki. Jeden punkt przewagi nad Andilexem. Widzowie, ostatnia gierka. Win, 19 killi oddało. Poproszę GG dla Francuzów. Andilex top 2. Zbanowany na Rally top 3. Top 4 Red Rush. Top 5 Hen, Revsgard i Trulex. Top 6 Kiko z Bubakiem. Top 7 Esti. Top 8 Tyson. Top 9 Jeczku. I top 10 zamykają w Hiszpanię z Polski. Ej, jest na pewno 25, już na pewno. Z Polski, widzowie, w top 55. Na miejscu 19. Tox, Gieras i Synx. Poproszę GG. Ostatnia gierka. Win 11 killi. Czyli 36 punktów z ostatniej gierki. Potem miejsce 22. Młody, PKR i Kefi. GG, GG, GG. Oglądaliśmy. Początek śmieszny. Końcówka dobra. Miejsce 30, 160 punktów. Paco z Merainem i nowym nabytkiem Slenderem zamiast Bad Snipera. Bad Sniper pod nimi. Patrz, co kurwa straciłeś. Jedno miejsce. Dalej. Czy ktoś jeszcze jest? Czy jest Artur? Będzie. 161 i 150. Jest 52 miejsce. Artur, Fishfall i Nex. Udało się. Udało się. Na styk, kurwa, widzowie. Na styk. No i są też ci. Gdzie są ci? Nie ci. Ci. 93 miejsce. Zobaczcie, kurwa. Dotąd, do szóstej gierki było zajebiście. Potem top 19 3 kile, top 17 3 kile, top 26 za 0 i top 15 4 kile. No szkoda tej. Szkoda, szkoda w chuj tej ostatniej gierki. Widzieliście, co tam się stało? Ten all-in, co do boksu dostali.